Strażacy z jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej w gminie Rzgów ćwiczyli dziś udzielanie pierwszej pomocy poszkodowanym w wypadkach samochodowych. Z podobnymi do tego, ale rzeczywistymi mają do czynienia często na pobliskiej trasie krajowej nr 1 i często to od nich zależy ludzkie życie. O dzisiejszych ćwiczeniach i znaczeniu Ochotniczych Straży Pożarnych Marta Markowska.
W wyniku zderzenia dwóch samochodów osobowych jedna osoba zginęła, trzy zostały ranne. Taki był scenariusz dzisiejszych ćwiczeń. Strażacy ochotnicy najpierw musieli dostać się do poszkodowanych i wydobyć ich z samochodów. Potem udzielić pierwszej pomocy. Egzamin, jak oceniają zawodowi strażacy, zdali na mocną trójkę.
Ci ratownicy, którzy byli przeszkoleni w zakresie kwalifikowanej pierwszej pomocy, działali właściwie. Ci ratownicy ochotnicy, którzy należą do tego samego zespołu, ale jeszcze nie przeszli szkolenia, działali nieoptymalnie. Dlaczego? Nie przeszli profesjonalnego szkolenia i to, co wiedzą, to podglądają swoich kolegów.
Szkoleń dla ratowników ochotników brakuje, a to oni bardzo często są na miejscu przed zawodowymi strażakami. Ochotnicy z jednostki w Bronisinie kilkanaście razy w roku udzielają pomocy poszkodowanym w wypadkach drogowych, gaszą pożary, pomagają podczas podtopień.
Jesteśmy uzupełnieniem Państwowej Straży Pożarnej, a tak jak na terenie naszego powiatu łódzkiego wschodniego, no nim przyjadą koluszki, czyli nasza jakby zawodowa straż pożarna, to my jesteśmy tutaj te pół godziny wcześniej i praktycznie opanowujemy sytuację, czy przy gaszeniu pożarów, czy przy wypadkach. Również dojeżdża do nas Łódź.
Strażacy ochotnicy w przeciwieństwie do zawodowych nie pobierają żadnego wynagrodzenia. Na co dzień pracują, prowadzą własne firmy, studiują, pomagają, bo tego chcą.
Gdy jesteśmy w domu, możemy działać, prawda? Wiadomo, że mamy zajęcia, to schodzi to na drugi plan, ale jak przychodzimy do domu, to możemy działać, jak jesteśmy oczywiście w czasie wolnym.
Ostatnim elementem dzisiejszych ćwiczeń było gaszenie płonących samochodów, ale strażacy ochotnicy uczyli dziś także udzielać pierwszej pomocy tych, którzy przyszli oglądać ich zmagania, bo nadal wiele osób przyznaje, że nie umie lub boi się pomagać. A gdy w wyniku wypadku u osoby poszkodowanej doszło do zatrzymania krążenia, na pomoc jest tylko kilka minut. To często za mało, by dotarła na miejsce karetka czy helikopter ratunkowy.